Dziś przedstawię Ci nasz cudowny Wałcz.
Wałcz to miasto o niewykorzystanych możliwościach. Tak wspaniałego położenia wśród jezior i lasów może nam pozazdrościć tysiące miast. To wielki atut, który sprawnie wykorzystamy, aby miasto tętniło życiem nie tylko w sezonie turystycznym. Nasi mieszkańcy to aktywni i pracowici ludzie. Z wami zbuduję Wałcz od nowa. Jestem inżynierem, przedsiębiorcą i wiem, że burmistrz miasta nie może być tylko urzędnikiem. Budowałem domy, więc inwestycje pod moim nadzorem będą dopilnowane.
Dziś przedstawię Ci nasz cudowny Wałcz. Dobry klimat tworzą jeziora dwa. Stary zamek dawno zatonął tu. Moją szkołę dziadek pamięta już.
Wałcz moje miasto! Bo Wałcz to także twoje miasto.
Nasz Wałcz!